Potrzebujecie coinsów? Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do FIFA w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, PaySafeCardem oraz SMS-em, czyli wszystkim. Z kodem rabatowym KUBA otrzymasz 5% więcej. Link do strony znajduje się w opisie. Cześć, jestem Kuba, dzisiaj pokażę najbardziej grywalnych zawodników w FIFA 20 i mam do Was wyzwanie. Jeżeli w ciągu godziny od dodania tego filmu bijecie 200 łapek w górę, to już pojawi się kolejny odcinek oraz przypominam, że 600 łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każde 90 łapek w górę dodatkowy wyzwanie w kolejnym odcinku. A tutaj macie pokazane tutaj 5 osób, które zostawiły suba na moim kanale, które pozdrawiam. A jeżeli wy chcecie pojawić się w kolejnym odcinku, to koniecznie zostawcie subskrypcję. Teraz nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pierwszym zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest Eder Militao. Jest to świeży nabytek Realu Madryt, który w następnej FIFA będzie bardzo grywalny i myślę, że wielu z was będzie chciało właśnie zagrać tym piłkarzem w następnej FIFA. Między innymi grywalne w karcie tego zawodnika będzie jego tempo, obrona i fizyczność, które będą wyglądały bardzo ciekawie i już w obecnej FIFA zwykła karta Brazylijczyka wygląda bardzo ciekawie, a co dopiero będzie teraz, jeżeli dostaną sporego upgrade'a i do tego jego statystyki będą wyglądały o niebo lepiej, do tego będzie on wiele bardziej grywalnej lidze. A czy wy będziecie chcieli zagrać tym świetnym obrońcą w FIFA 20? Napiszcie na dole w komentarzu. Następnym piłkarzem w dzisiejszym odcinku jest Gabriel Jesus. Zawodnik ten kolejny rok będzie w gronie bardzo grywalnych kart w FIFA. Brazylijczyk ma za sobą dosyć równy sezon i myślę, że zostanie przy swoim obecnym overallu i zmienią się tylko jego statystyki, lecz karta Jesusa cały czas będzie wyglądała bardzo ciekawie. Sami popatrzcie na tą kartę i przyznajcie, że wygląda ona bardzo ciekawie. Jesus pewnie na początku FIFA 20 będzie kosztował około 400 tysięcy, więc jak na sam początek będzie to spora kwota, lecz myślę, że za takiego zawodnika będzie to jak najbardziej adekwatna kwota. Ja na 100% będę chciał w następnej FIFA zagrać tym napastnikiem, a jak jest z wami, napiszcie na dole w komentarzu. Kolejnym zawodnikiem jest Sancho, czyli kolejny świetny młody zawodnik w dzisiejszym odcinku, który może być jedną z najbardziej grywalnych kart w FIFA 20. Zawodnik ten będzie posiadał bardzo dobre tempo oraz dribbling oraz także strzał oraz podają tego zawodnika będą na bardzo dobrym poziomie, jak na przykład na początkową fazę gry. Do tego Sancho jest Anglikiem, więc będzie można go fajnie połączyć z ligą angielską lub nawet używać go w składach z Bundesligi, która będzie wyglądała w następnej FIFA bardzo ciekawie. Do tego Anglik będzie o 5 gwiazdek sztuczek, co będzie robiło z niego jeszcze bardziej grywalną kartę. Według mnie zawodnik ten będzie bardzo grywalny w następnej FIFA, a jaki jest według was? Napiszcie na dole w komentarzu. Teraz przyszedł czas na Martiala, który już chyba jest klasykiem, jeżeli chodzi o zestawienie najbardziej grywalnych zawodników w FIFA. Piłkarz ten w następnej FIFA zostanie przy swoim obecnym overallu, lecz jego statystyki mogą się lekko zmienić i karta Francuza kolejny rok będzie wyglądała bardzo użytecznie oraz grywalnie. Takie statystyki jak tempo, dribbling oraz strzał na tej karcie będą wyglądały bardzo dobrze i myślę, że wiele graczy będzie chciało go używać w swoich składach i nawet ja będę się zaliczał do tego grona, ponieważ co FIFA wykorzystuje Martiala w swoich składach na początku FIFA. A czy wy testowaliście tego piłkarza w jakiejś FIFA? Napiszcie na dole w komentarzu oraz napiszcie, jaki według was overall będzie miał on w następnej FIFA. Następnym piłkarzem w dzisiejszym odcinku jest Kai Havertz, czyli wielki młody niemiecki talent, który także w następnej FIFA będzie zaliczał się do jednego z najbardziej grywalnych piłkarzy w grze. Karta Niemca jest bardzo zrównoważona, jeżeli chodzi o statystyki i musicie mi sami przyznać, że karta tego zawodnika wygląda bardzo, ale to bardzo grywalnie. Jak to mówiłem, Bundesliga w następnej FIFA będzie wyglądała bardzo dobrze i właśnie ten młody Niemiec jest jak najlepszym przykładem tego, że warto będzie w następnej FIFA zrobić skład właśnie z tej ligi. Do tego piłkarz Kosztem w następnej FIFA dostanie upgrade'a, lecz myślę, że jego cena w następnej FIFA będzie wynosiła około 50 tysięcy coinsów. A co wy sądzicie o tym piłkarzu? Napiszcie w komentarzu. I już ostatnim zawodnikiem w dzisiejszym odcinku jest Alexander Arnold i chyba mogę to już śmiało powiedzieć, że mamy następcę Walkera, jeżeli chodzi o grywalność prawych obrońców w lidze angielskiej. W następnej FIFA Anglik dostanie sporego upgrade'a do overalla oraz statystyk i właśnie to będzie czyniło z niego jednego z najbardziej grywalnych, jak i najbardziej grywalnego prawego obrońca w grze. Każda statystyka na karcie będzie wyglądała wręcz genialnie, jeżeli chodzi o kartę bocznego obrońcy. I teraz tylko pomyślcie, jak będą wyglądały karty specjalne Anglika. Ta karta będzie na pewno bardzo droga przez pewien okres gry, lecz myślę, że będzie warto w niego zainwestować. Jak to już mówiłem, karta tego piłkarza będzie wyglądała wręcz genialnie. Czy wy też tak uważacie? Napiszcie na dole w komentarzu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Przypominam, że 600 łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy 90 łapek w górę dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Napiszcie, jakiego zawodnika wam brakowało w tym odcinku, ponieważ pojawi się druga część tego odcinka. Teraz nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie, cześć.